Czy wiecie, że firma Popmart, która robi labubu, nie ma tylko labubu? Produkują oni pełno przeróżnych innych serii, takich wiecie, pudełek niespodzianek. I tutaj mam Cry Baby. Zamówiłam z ich oficjalnej strony pełne pudło pudełek niespodzianek, które się nazywają Sad Club. I właśnie w środku będą przeróżne takie jakby domki, pokoiki Cry Baby i z tego będzie właśnie się tworzył jakby cały domek. Tutaj tak samo jak w przypadku labubu też można trafić sekreta, więc może nam się to uda, bo wiecie, głupi to ma farta. Cry Baby to są po prostu takie jakby płaczące dziewczynki e, i tutaj jak widzicie będą te różne pokoiki i w każdym pokoiku po prostu no ta dziewczynka jakby płacze nad jakąś sytuacją. Ogólnie mega śmiesznie wyglądają te scenki. Czekajcie, tu gdzieś się to otwiera, o. E, no i słuchajcie, za cały ten box, czyli za osiem tych mini pokoików zapłaciłam sto dwadzieścia euro, czyli to wychodzi około pięć, no, pięć stówek. E, ale już bez wysyłki, bo jak z Popmart się coś zamawia, chyba od dwudziestu euro, to, to wtedy oni wysyłają nam to gratis. No i tam jeszcze, wiecie, ogólnie jakieś punkty się zbiera na tej stronie, dostaje się jakieś tam zniżki. Ja na przykład teraz miałam zniżkę, że właśnie to mogłam kupić e, minus czterdzieści ziko, nie? Więc tak naprawdę zapłaciłam no cztery i pół stówki. Drogo jest, drogo jest, ale wiecie, no cóż. Ym, ładne rzeczy to są. Dobra, słuchajcie, chciałam to, tak, chciałam to, bo to jest jakby w kiblu chyba. No w kiblu. Ogólnie te Cry Baby mają taki trochę dziwny vibe, bo to są właśnie jakby małe dziewczynki, dzieci, które płaczą. Tu zobaczcie, jak fajnie jest na pampersie nadrukowane. E, nie rozumiem do końca tego vibe'u, ale jest to nawet urocze. Aha, bo to jest, o matko, ona tak płacze, że aż się kałuża zrobiła. Z tego, co widziałam, to można o sobie to wyciągnąć. E, można sobie jakby też zmieniać później. No wiecie, przekładać sobie tutaj pokoik, gdzie się chce. Dobra, co my tutaj mamy? Tu jest, słuchajcie, krzesełko. Tego widzę, że ściągnąć nie da rady, to jest wszystko przymocowane, ale to nawet i dobrze, bo wtedy, wiecie, nam się to nie wala. Porto mi tam w ogóle w tle szczeka, ale trudno. Tu mamy jeszcze jakieś, jakieś wiadro, tutaj mamy mopa. I to wszystko tak mocno jest przymocowane, no. No i tutaj mamy miejsce na tą naszą Cry Baby. E, I ona chyba płacze, że musi, nie wiem, posprzątać łazienkę czy coś takiego, bo na pewno jej papieru, słuchajcie, toaletowego nie zabrakło, nie? Tego to akurat ma bardzo dużo. Jeszcze zobaczmy z tyłu. Dobra, z tyłu niczego nie ma. Oczywiście to nie jest wszystko, bo jeszcze tutaj mamy, tam to jest, wiecie, to na wilgoć, takie te, te, te groszki, to tego wam nie będę pokazywała. Mamy jeszcze też kartę.
E, I tutaj mamy, o właśnie, to jest, za, każdy, każdy pokoik jest podpisany i tu jest podpisane, że to jest wielki dzień sprzątania. No, no i, no i nasza Cry Baby po prostu płacze nad tym, że musi posprzątać, no. <laughs> Ja też bym płakała, bo nie lubię sprzątać. Lecimy z kolejnym. No i te właśnie wszystkie domki będą, w sensie te pokoiki będą się układały jakby w domek. No to już ten jeden, który chciałam, to mam. No i na pewno jeszcze chcę ten tutaj ze śmietnikiem, nie? Bo, no bo to śmieci są, wiecie. <laughs> Ja lubię takie dziwne rzeczy, więc mam nadzieję, że to trafię, że to się uda. No i fajnie by było trafić jeszcze też sekretną. Uwaga, uwaga, co będzie tutaj? Jakiś żółty, okej. Okej. Bo jak nie trafimy, słuchajcie, sekreta, to chyba będziemy wtedy mieli jedną powtórkę, albo nie wiem, coś źle liczę. Okej, co to jest? Znowu jakieś tutaj sprzątanie, ale tym razem to jest chyba jakiś przedpokój, czy coś takiego. Zobaczcie, tu nawet są małe... Na, jak to jest szczegółowo zrobione, naprawdę przepięknie. Zobaczcie tą lampę. Tu jest nawet połamana noga jakby yy, w tym stołku, nie? Jak i dywan w ogóle. Wow, no takie mini scenki. O nie, zobaczcie tą Cry Baby, ona już chyba umarła. I w ogóle ona nie ma tutaj łez niebieskich, tylko są w ogóle białe. I to trochę w pierwszej chwili myślałam, że to wiecie co to są? Że to są smarki, że ona już się aż obsmarkała. No nie mogę po prostu, ona już leży, umarła, nie? Bo musiała troszeczkę, słuchajcie, posprzątać w pokoju i po prostu ja już nie daję rady, umieram. <laughs> To jest po prostu tak prawdziwe, nie? Są te scenki. <laughs> Jak ja bym miała zamiatać taką zmiotką, a nie odkurzacz, odkurzaczem, to też bym płakała, nie? <laughs> Tutaj mamy naszą kartę i słuchajcie, ta scenka jest podpisana, no można by było to przetłumaczyć po prostu jako zniszczona. Ona po prostu już jest totalnie zniszczona. No i jak wam się podobają te pudełka niespodzianki? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, bo nie wiem też, czy wiecie, ale Popmart ogólnie co tydzień wypuszcza jakieś nowe niespodzianki i jest tego i na ich stronie po prostu całe multum, więc ja bym chciała naprawdę więcej tego otwierać, bo mi się to wszystko podoba, ale to zależy od was, czy wam się to podoba i czy chcecie to widzieć na filmach, jakieś inne pudełka niespodzianki z innych serii. Jeżeli tak, to zostawcie tutaj pięć tysięcy łapek w górę. Bardzo mi się też podoba ten napis tutaj. Wiecie, to są takie, takie szczegóły, ale przez to te rzeczy po prostu wyglądają no tak ekskluzywnie, no nie? Ale też jeżeli chodzi, słuchajcie, o jakość, to naprawdę nie można się do niczego przyczepić.
No Popmart naprawdę robi, słuchajcie, te rzeczy, wiecie, te, te pudełka niespodzianki, no takie dopracowane tam, wiecie, to, to, to nie jest badziew żaden, nie? Dobra, gdzie tu to otworzyć? Uwaga, czy będzie to, co chciałam? Okej, brązowe. Nie pamiętam, jaki to miało kolor, więc ciężko stwierdzić. O, to jest na ogródku, ale to ładne jest. Tu jest kapelusik. Czekajcie, wyjmiemy to, wtedy to lepiej widać. O. Ja, i co tutaj, ptaszek jakiś siedzi? To jest mały pt-, nie, albo nie, to, to listek spadł z tego słonecznika i jest tutaj. Jakie to jest urocze w ogóle. I koneweczka. Oh my god, so cute! Ta mi się na razie najbardziej podoba. W sensie, jeżeli chodzi, wiecie, o figurkę Cry Baby. Zobaczcie, no, <laughs> w słoneczniku. W sensie jakby to jest kapturek, to jest yy, nie czerwony kapturek, tylko słonecznikowy kapturek. I tutaj dostaliśmy coś jeszcze do złożenia. Oj, wypadło mi. To jest, słuchajcie, mała roślinka. Tu mamy nawet na doniczce. O, ta, ta, zobaczcie, ta buźka na tej doniczce też płacze, nie? Też ma łezkę. To wszystko jest związane z tym płaczem. Okej, mała sadzoneczka. Nie wiem tylko, gdzie ją włożyć. Gdzie się tak położyć. Może tu na stoliczek? O, coś takiego. I ta nasza Cry Baby tu ma, zobaczcie, o, bo ona akurat stoi, a nie leży, więc ma taki, wiecie, miejsce, gdzie ją można wetknąć. I uwaga, wkładamy. I w ogóle jestem ciekawa, czemu ona płacze. A, może płacze, bo jej kwiatek umiera. Słonecznik, wiecie, wysycha. No, to by miało sens. Zobaczmy jeszcze, co jest tutaj na tej karcie naszej napisane. No, to chodzi chyba o to, że, że właśnie ona po prostu płacze nad, nad tym kwiatkiem. Ale lecimy, słuchajcie, z kolejną. No dobra, no ja chcę koniecznie te śmieci, nie? Bo zobaczcie, tutaj w ogóle tej Cry Baby prawie nie widać, bo ona jest jakby pod jakimś kartonem. I to jest super, no ja po prostu najbardziej chcę tą. I jak jej nie trafię, to bardzo się zdenerwuję, nie? <laughs> Bo to jest coś, co po prostu chcę najbardziej. Dobra, uwaga, trzymajcie kciuki, nie? Trzymajcie kciuki, bo ogólnie, jeżeli trafię y, sek- sekreta, to wtedy nie będę miała wszystkich tych... W sensie, wiecie, jeżeli będę trafię sekreta, to wtedy będzie mi brakowało jednej scenki, no bo będę miała zamiast tego sekreta. I mam nadzieję, że wiecie, ja szczerze mam gdzieś tego sekreta, wolę, wolę te śmieci dostać. Okej, tu mamy przepiękny pokoik z jakąś dużą komodą. Tu jest obrazek, szafka, skarpety, jakaś, nie wiem, myszka tu jest, czy coś takiego. I w ogóle zobaczcie, jak tutaj dziwnie została Cry Baby zapakowana. O co chodzi? Zabezpieczyli ją, jakby miała, nie wiem, jakieś co najmniej wstrząsy przeżyć.
Bo ona ma tu rybkę. I co, ta rybka umarła? Dlatego ona płacze? Patrzcie na to, ona w ogóle wisi nad tym akwarium, nie? Ale dobra, wydaje mi się, że ona chyba płacze tutaj, bo, bo po prostu, no nie dlatego, że ma bałagan w pokoju, tylko po prostu chyba jej rybka umiera, nie? W ogóle jakie smutne to jest! Dlatego to się może ta seria nazywa Sad Club, czyli wiecie, smutny klub, ale <laughs> czemu uśmiercili rybkę? Zobaczmy, czy to prawda. Yy, nie, tu jest po prostu jakby, można by było przetłumaczyć to, że yy, jakby no duże krople yy, spadają do miski, coś, coś takiego, nie wiem, ciężko mi to przetłumaczyć po polsku. Albo może, że miska łez? Że ona tutaj płacze i, i to wszystko, co jest tutaj, wiecie, w akwarium, to, to są jej łzy? Ale czemu ona płacze? A taka scenka też jest z kotkiem? Powinna być, nie z obrazka. Dobra, chyba jest, bo oni zawsze dają tutaj coś, wiecie, na obrazku, co można też zdobyć, nie? Akurat to też by było fajne, bo bym miała, wiecie, małego kotka. <laughs> To akurat też by było bardzo urocze. Muszę tak uważać, wiecie, jak to wyciągam, żeby nie zobaczyć tej kartki, która jest w środku, bo ona już by, wiecie, mi wtedy zaspoilerowała, co trafię. O, różowy jakiś. O! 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 Pokoik, pokoik! Tak, to jest sypialnia, czyli tamto, tamta scenka poprzednia, myślałam, że tamto to była sypialnia, ale nie, tu jest typowa sypialnia. Mamy tutaj, zobaczcie, w środku jakieś, na łóżku gorące kakałko, poduszeczka, ale to wszystko jest pięknie zrobione, jakiś misiu. Ja nie mogę, no mega to wygląda, naprawdę jestem pod wrażeniem. <laughs> W sensie jakby tej jakości, nie? No i tu mamy już, słuchajcie, akurat zwykłą, pojedynczą yy, Cry Baby. One też, widzicie, mają różne włosy. A gdzie ją teraz posadzić? A, bo ona chyba... Że... Czekajcie, nie no, chyba na łóżku ma siedzieć, nie? Dobra, ona ma tak siedzieć, że wiecie, smutna płacze na łóżku. O nie, ciekawe co jej się stało, że ona płacze, nie? Trochę smutne <laughs> są te Cry Baby. <laughs> Niby śmieszne, ale jednak trochę smutne, nie? Bo płacze biedna w nocy. Dobra, zobaczmy w takim razie tutaj tą kartkę. Może nam to coś więcej powie. Czemu ona płacze? E, a, bo nie może spać! I dlatego płacze. Okej, bezsenność. No ja czasami jak nie mogę zasnąć, to też Już płaczę. <laughs> Zobaczcie, jaki mi się już tutaj ładny domek tworzy. Super to wygląda, jak wiecie, wszystko będę miała razem. I właśnie, żeby to sobie, wiecie, ustawić na półce i żeby to sobie tak ładnie stało, będzie to wyglądało naprawdę mega uroczo. No tego sekreta będzie naprawdę ciężko trafić, bo to jest jeden na dziewięćdziesiąt sześć pudełek, więc wiecie, to są raczej marne szanse, żebym trafiła akurat sekretny, sekretny pokoik, ale to mówię, to nie jest ważne, bo on jakoś mi się tam wielce nie podoba, w sensie jest fajny, ale, ale ja chcę mój śmietnik. Gdzie jest mój śmietnik, nie? O! Czy, czy to nie było niebieskie wtedy? No to chyba będzie mój śmietnik. Tak! Tak, mój śmietnik! Oh my god, ale to fajne. Nie, no przyznajcie, że to wygląda najlepiej, nie? Normalnie kosz jest, tutaj jest worek, a bo to jest jakaś w ogóle na uliczce, że wiecie, za, za pewnie za domem e, ciemna, ciemna alejka. Tu mamy pewnie jakąś starą gazetę. Tu jest jeszcze jakaś, czekajcie, niech mi się tu ostrość złapie. Co to jest? To jest jakaś siatka? Aha, i na tej siatce jest napisane y, jakby miej, miej zły dzień, no nie? Ale dobra, złóżmy teraz y, tą naszą tutaj Cry Baby, bo ona jakoś będzie pod tym kartonem sobie siedziała i będzie fajnie wyglądała. Nie wiem, czemu oni niektórym zrobili białe łzy. <laughs> To dziwnie wygląda, trochę jak smarki właśnie. Ale o, wydaje mi się, że chyba coś takiego. <laughs> Ktoś ją zostawił na śmietniku i dlatego płacze. Ej, to jest straszne. Czemu ktoś zostawił małe dziecko na śmietniku? No powiem wam tak, to jest aż wręcz nielegalne, karalne to jest. Nie można dzieci zostawiać na śmietniku, no. <laughs> Zobaczmy jeszcze y, karteluszkę. Nie wiem, może ona szła wyrzucić śmieci i się po prostu y, zgubiła, ale nie, rzeczywiście tu jest napisane, że jest pozostawiona, że wiecie, ją y, zostawili jak, jak jakieś resztki właśnie, jak śmieci. Matko jedyna, co się tu dzieje? To jest aż straszne, nie? <laughs> Dobra, lecimy z kolejnym, to jest, słuchajcie, już przedostatnie pudełeczko. E, pamiętajcie, żeby zostawić dużo łapek w górę, jeżeli chcecie więcej takich właśnie niespodzianek z Popmart. E, nie mówię, że te Cry Babies, ale są jeszcze po prostu inne. Oni tam mają naprawdę całe mnóstwo przeróżnych serii, które można otwierać. Okej, to też jest, słuchajcie, niebieskie, ale trochę jaśniejszy ma kolor. I mamy... O, to jest to z kotem! Chciałam też to! Bo mamy małego, małego, słodkiego kotka. Widzę, że kanapa jest podrapana, pewnie przez kota. No, dajcie znać w komentarzach, czy jeżeli macie kota, czy wasz kot też drapie kanapę. Mój na szczęście nie, ale wiem, że wielu ludziom no, koty drapią kanapy czy jakieś fotele. Tu mamy jeszcze, zobaczcie, jakieś kapciuszki. I jest też poduszka z tyłu.
Czekajcie, spróbuję o, jakoś tu wam złapać ostrość na nią. I ta poduszka, słuchajcie, też jakby płacze. Widzicie to? Ona też ma taką małą łezkę. No dobra, to jeszcze teraz wyciągnijmy tutaj naszą Cry Baby. O, mamy blondyneczkę, bo ostatnio były cały czas z y, czarnymi włoskami. I ona o, tutaj trzyma poduszkę, o nie. Ona tutaj nawet obok ma jeszcze chusteczki, żeby obetrzeć swoje łzy, nie? <laughs> Ale czemu ona płacze, to nie wiem. Może dlatego, że... że na przykład jej ulubiony serial się skończył, który oglądała w telewizji i dlatego płacze. Zobaczmy kartę, może coś nam to podpowie, czemu ona płacze. Yy, nie, tu jest po prostu, że wiecie, jakby łzy, łzy, łzy kapiące na, na poduszkę, jakoś tak by można było to przetłumaczyć, więc nie wiem, jeżeli macie propozycję, yy, czemu ona płacze, to możecie napisać w komentarzach, nie? Może ktoś ma jakiś lepszy pomysł. Czemu ona płacze? Dobra, słuchajcie, ostatnie pudełeczko. Czy mi czegoś, słuchajcie, brakuje? Brakuje mi tego czerwonego. To, to jest, słuchajcie, najciepl- najcieplejszy dzień w wakacje. O, no to właśnie niedługo tak będzie. Yy, no albo brakuje mi sekreta, więc albo to trafimy, albo sekreta. Więc uwaga, uwaga, chwila prawdy. Szczerze, obojętnie. Znaczy, wiadomo, jak będzie sekret, to będzie fajnie. <laughs> To zawsze jest, wiecie, sekret, ale wydaje mi się, że może być ciężko, nie? Bo tu naprawdę jest, słuchajcie, mała, bardzo mała szansa, żeby to trafić. No i słuchajcie, mamy czerwony domek, czyli to chyba będzie ta zwykła scenka. Tak, ale nie no, dobra, powiem wam, ten czerwony domek też jest y, super. A to jest kuchnia! To tego nie było widać tam na obrazku. Tu mamy ten wiatrak, słuchajcie, tu z tyłu jest lodówka. Y, tu jest jakiś napój, jest też arbuz, jest tutaj też, czekajcie, coś tu jakaś książka jest? Co to jest? Coś ona ma tutaj zapisane? A może to jakiś jest pamiętnik, czy coś takiego, no nie? Że ona sobie coś tam zapisuje w nim. Tutaj Cry Baby dostała nawet poduszkę i to chyba, to tak ma być? Co? Ja nie rozumiem czasami, jak to ułożyć. Ej, moment! Tu jest pokazane, że ona wręcz lata jakby. Co? Ej, no dobra, rzeczywiście można było ją tak ustawić, że ona <laughs> wygląda, jakby zaraz miało ją wywiać z tego pokoju, nie? Ale sztos, dobra, ta scenka mi się też mega podoba, ale wszystkie mi się tu prawie podobały, nie? Więc co ja będę tu dużo mówić? Złożyłam już tutaj e, cały mój domek. Zobaczcie sobie z bliska, jak to wygląda i napiszcie też koniecznie w komentarzach, który pokoik wam się podoba najbardziej. Wy wiecie, który mi się już podoba, ale ja nie wiem, który wam się podoba, więc proszę, o nie, kamera spada, proszę napisać, proszę napisać, który wam się podoba najbardziej i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!
La bu bu, la bu la bu la bu bu, la bu bu, bu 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 bu.
<laughs>